Witam Was ponownie z Łęczycy. Ja jestem ciągle na tej samej wycieczce pociągiem na stulecie województwa łódzkiego, co w ostatnim odcinku. Dzisiaj będzie bardziej tematycznie. Opowiem Wam bowiem parę ciekawostek związanych ze świątyniami w Łęczycy. sto na sto. Urodziny województwa łódzkiego. Łęczyca. Znajduje się na terenie, który należy do klasztoru Urszulanek. E, Urszulanki, niegdyś zwane Norbertankami, zostały tutaj sprowadzone przez króla Zygmunta trzeciego Wazę. O tym informuje stosowna tablica nad wejściem. Zaskakujące może być to, jak wyglądają budynki klasztorne, które znajdują się za moimi plecami. One bowiem mają takie wygięcie w łuk. To jest pozostałość po murach obronnych, które tutaj kiedyś otaczały Łęczycę i wzdłuż dawnej linii murów wybudowano klasztor. Jest jeszcze jedna pamiątka po fortyfikacjach średniowiecznej Łęczycy, mianowicie dzwonnica, która znajduje się przy kościele świętego Andrzeja, tuż obok, na tym samym terenie. Ta dzwonnica to nic innego jak e, przebudowana baszta, która e, jedna z dziewięciu, które znajdowały się w Łęczycy. Obok znajduje się kościół świętego Andrzeja. Ja wystarczy, że się odwrócę i już jest za moimi plecami. W tym kościele od czternastego wieku do mniej więcej końca siedemnastego odbywały się sejmiki. Dlaczego do końca siedemnastego wieku, a nie do końca trwania pierwszej Rzeczypospolitej? Bo duchowni z parafii świętego, z kościoła farnego, z parafii świętego Andrzeja mieli dosyć szlachty. Szlachty, która na sejmiki przyjeżdżała, popijała, byli krzykaczami, często sięgali po szable i między sobą się po prostu zarzynali. Więc wygoniono ich stąd do innej świątyni, która nie znajdowała się wówczas w Łęczycy, chociaż dzisiaj już jest w obrębie miasta. To jest klasztor Bernardynów. Bernardyni byli zakonem żebraczym, a takowe były sytuowane poza obrębem murów miejskich. I właśnie tutaj zostały przeniesione sejmiki szlacheckie. Historia się powtarzała, znowu było to samo pijaństwo, kołtuństwo, kołtuństwo, warcholstwo. Bernardyni oczywiście nie byli z tego powodu po, no, pocieszeni. Jednak byli bardzo patriotycznie usposobieni. Świadczy o tym ich postawa w trakcie powstania styczniowego, gdy aktywnie wspierali powstańców, za co car skasował zakon, Zostały przekazane jezuitom i w rękach jezuickich pozostawały do lat po drugiej wojnie światowej. Wtedy wrócili tutaj bernardyni. Jak będziecie zwiedzali kościół od środka, zwróćcie uwagę na taką małą tablicę, takie małe epitafium poświęcone niejakiemu panu Nowickiemu, który zginął w pojedynku. A tym, który odebrał mu w tym pojedynku życie, był Józef Bem, generał powstania listopadowego, jeden z narodowych bohaterów Węgier. Ten budynek za moimi plecami to dawny klasztor Dominikanów. Oczywiście z niego niewiele zostało, bo go zlikwidowali Prusacy, zamieniając na więzienie. I tyle. Resztę możecie dowiedzieć się z filmu, właśnie z tego więzienia, który zobaczycie, gdy klikniecie w widoczną teraz kartę. Mamy stulecie województwa łódzkiego, ale z okazji dziewięćdziesięciopięciolecia istnienia naszego województwa w Łęczycy powstał specjalny mural. Możecie go podziwiać, jak będziecie w okolicach zamku. Ja powiem tylko, że ten mural był tworzony przez województwo łódzkie. I województwo łódzkie, a także ja, zapraszamy Was na kolejną wycieczkę pociągiem na stulecie województwa łódzkiego. Tym razem dwudziestego pierwszego lipca jedziemy do Zgierza.